Muszę sięgnąć po świadectwo sprzed lat, ale niezwykłe. Kiedy na bierzmowaniu powiedziałem młodym ludziom: jutro, jak pójdziecie do szkoły i będziecie tacy sami jak dzisiaj, to po co to było? Wtedy był kryzys w tym miasteczku małym. Ludzie tracili pracę, zakłady popadały. I młody chłopiec napisał mi taki tekst, że szedł rano do szkoły, nie wiedział, co ma zrobić, jaki on ma być inny. Potem dopisał, że w domu jest bieda, najczęściej rano to jest trochę chleba ze smalcem. Albo na jedną bułkę daje mu mama do szkoły, żeby nie był zbyt głodny. I nagle zobaczył, że na ulicy kogoś mijają. Podszedł i alkoholik miejscowy obudził się gdzieś nad ranem i żebrał. Ludzie go mijali, machali rękami, a on mówi: poszedłem do sklepu, kupiłem tę jedną bułkę za cały mój majątek i dałem mu. W szkole bolała mnie głowa, ssało mnie w żołądku. Postawił kropki na tej kartce, a potem napisał: nigdy nie było mi tak pięknie. Okazałem się człowiekiem. Nigdy nie byłem tak dumny z siebie. Odpisałem mu: widzisz, chłopie, za cenę jednej bułki już wiesz, co to miłość bliźniego. Słowo Jezusa stało się ciałem.